No tego to się nie spodziewałem dzisiaj, że jeszcze wyjdzie słońce. Cały dzień taki pochmurny od samego rana. No teraz też pada, mimo tego, że słońce jest. Gdzieś tam wyjrzało za chmur na chwilę, przebić pionę. No jest superancko. Jest tak superancko, że jeszcze mimo tego, że już mi ze 3 razy w brzuchu burczało, tak solidnie, to jeszcze nie wziąłem się ani za herbatę, ani za kawę, ani za moje gołąbki w sosie jakimś tam fabrycznym. Ale zaraz się wezmę. Odpalę kucheneczkę gazową i będziemy dalej chillować. Ach, coś pięknego. No właśnie dlatego pokazuję to, co robię. To moje mini hobby, które sobie gdzieś uprawiam w wolny czas, głównie w weekendy. Chociaż często zdarza mi się pójść do lasu po pracy po południu.
Dlatego pokazuję, żeby troszkę zainspirować tych, którzy myślą, że do lasu się idzie tylko po grzyby albo w jakichś innych niecnych celach. No nie, no można sobie przyjść na skraj lasu. No jest takie fajne rozlewisko, nad którym ja tu jestem. I naprawdę się wychillować. Odpocząć. Tak naprawdę to nie ma słów na opisanie tego, jakie fajne jest obcowanie z przyrodą. Jaką frajdę to daje. No szkoda, że tu jeszcze zwierzątka do mnie nie przychodzą i z ręki mi nie jedzą. To w ogóle bym już był usatysfakcjonowany. No latem tak, latem komary i mrówki z chęcią chcą jeść. Ale póki co przedwiośnie i nie ma tych wrednych złoczyńców. Mrówki jeszcze spoko, chociaż no też nie lubię, jak mi chodzą i wchodzą gdzie tam się da. Ale komary, no dlatego właśnie moskiterka, nie? W razie czego mam taki hamak połączony z moskitierą, no i latem jak sobie nocuję w lesie, <laughs> to jest niesamowite wrażenie, jak słyszysz, jak te biedne komary naprawdę takie głodne, czy tam komarzyce, głodne, chciałyby cię tam dziabnąć tu, dziabnąć tu, troszkę twojej krwi się napić, a tu siatka ochronna i koniec, nie? Wyczuwają ofiarę i słychać, jak już zmęczone latają, jak ta częstotliwość machania skrzydeł już się zmniejsza. <laughs> To jest niesamowite. No i dlatego właśnie polecam. Polecam. To jest taka właśnie moja lasmisja. Po pierwsze, samemu chodzić sobie do lasu, co zresztą robię już od dawna, właśnie w celach relaksu. No i przede wszystkim ostatnimi czasy misja pokazywania tego, że to jest fajne, no. Nic nie kosztuje tak naprawdę. No oczywiście, jeżeli chcesz się przygotować do warunków atmosferycznych, to warto mieć tarpa nad głową, w razie jak sobie pada, żeby jednak ten komfort jakiś zachować. Warto mieć hamaczek, żeby się pobujać i super wygodnie wyspać, naprawdę. Kwestia tylko przeczytania, zobaczenia filmików, których nie brakuje na YouTubie, jak wygodnie spać w hamaku, oczywiście odpowiednim hamaku. Nie może to być hamak <clears throat> Dwumetrowy, jeżeli chodzi o długość, dwumetrowy dla osoby takiej jak ja na przykład, która ma 1,85 m, bo spałem rok czasu w takim hamaku i no nie, no nie. Teraz mam hamak 3,5 metrowy i naprawdę jak śpi się po skosie, to jest rewelacja, to jest coś niesamowitego. Jak plecy odpoczywają. W domu nie śpię na plecach, w domu śpię z reguły albo na boku, albo na brzuchu, a w hamaku kładę się w jednej pozycji i budzę się w tej samej pozycji, niezwykle wypoczęty. No i jakaś karimata oczywiście, plecak, żeby to wszystko, ten cały tabun przewieźć, przenieść. Jakiś nóż do lasu przyda się, do patyków, do jedzenia, do samoobrony przed dzikimi zwierzętami, które czają się tuż za drzewem, każdym zresztą. No. To, co jeszcze ja sobie noszę, to jest taki odświeżacz. Odświeżacz na ewentualne spotkanie jakiejś sfory psów. Raz miałem nieprzyjemność spotkać, znaczy w sumie może inaczej, nie doszło do spotkania, ale w ostatniej chwili zorientowałem się, że jeszcze mnie nie widzą. Wiatr na szczęście mi sprzyjał i no musiałem obejść tak przynajmniej pół godzinki, 40 minut, żeby dojść do miejsca, gdzie chciałem dojść. Musiałem nadłożyć drogi, ale kurde, to był pierwszy raz, kiedy tak naprawdę o, taka schiska się włączyła trochę. Mówię, o cholera, oby mnie nie zobaczyły. Dwa większe kundle, takie no do kolana i reszta troszkę mniejszych, tam może z 6, 7 psów. A tak, to tylko potrafię wypłoszyć bażanty, sarenki, jelonki. Potrafię wypłoszyć, no niestety, moje ulubione ptaszki, które sobie tutaj właśnie na tych obszarach przebywają, czyli żurawie. No, poza tym kiedyś dzik mnie spotkał w lesie, to znaczy spotkał. Obozowałem sobie 3 dni w lesie z chłopakami, moimi ziomeczkami fajnymi. Robiliśmy taki dystans niedługi, tam około, już teraz nie pamiętam, 60-80 kilometrów, coś takiego. Dwie nocki w lesie i praktycznie od punktu A do punktu B. No to 80% drogi to lasy, nie? I pamiętam, jak powiedziałem mojemu Kumplowi Darek, pozdrawiam ciebie. Schowaj tą kaszę gdzie indziej, nie tak blisko obozu, jeżeli jej nie zjadłeś, bo tak się nie robi. No i budzi mnie, budzi nas. Nas było chyba wtedy 3 albo 4 osoby. Budzi nas Darek, że coś tutaj przy naszym obozowisku się szwenda i grasuje. No i oczywiście dzik głodny. My wtedy trochę jeszcze bez wiedzy, nieświadomi zaczęliśmy straszyć i tam bu, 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 uciekaj. Latarkami świeci, to w końcu uciekł albo uciekła, bo nie wiem, może to była locha. Było ciemno, ale widać było te blisko siebie położone, świecące się oczy. Tak na wysokości jakiejś tam, nie wiem, 30 cm, 40, nie wiem. No to tak, uciekła, ale tak no, z 20 minut to, znaczy uciekła. Odchodziła tak wkurzona, hałasowała, krzyczała, no może krzyczał, hałasował, nie wiem, nie pytałem o płeć. Zresztą nie wypada w tych czasach. No to się rozpadało. Taki trochę śniegodeszcz. Ale tutaj już na szczęście, proszę, rozciapciana potrawka, rozciapciane gołąbki w kapuście, ale będzie zapewne wybornie. Ponoć człowiek bardzo szybko może dojść do siebie, jeżeli jest zmęczony oczywiście. W momencie, kiedy wypije sobie kawę i zaraz potem położy się na dosłownie tam kilkuminutową drzemkę spać. To wstanie bardzo wyspany. Natomiast u mnie to nigdy nie przechodzi. Z tego względu, że jak kładę się do łóżka, no to potrzebuję tak te 20 minut, pół godziny, żeby zasnąć. O. No chyba że jestem bardzo, bardzo, bardzo padnięty. To padam. <laughs> Padam od razu. No dobra, to czas na kawusie.
<laughs> Pozdro.